Pamiętam taki moment, kiedy zaproszono mnie do Polskiego Radia i tam miałem taką całonocną audycję. I pamiętam, jak do osoby, która prowadzi moją stronę biznesową, powiedziałem: słuchaj, zwiększ zasięg tego serwera, żeby jak te mnóstwo osób, które teraz wejdą na mojej stronie, żeby serwer nie padł. Okazało się, że w ogóle nie wpłynęło to na żaden większy ruch na mojej stronie, na większą rozpoznawalność. Tak samo jak miałem pewien epizod w pewnej telewizji, nie tej ogólnopolskiej, ale takiej kablowej, gdzie też kilka nakręcono ze mną materiałów, na nic się to nie przyłożyło. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w życiu doświadczamy czasami rozczarowań. Na coś bardzo liczymy, a to coś się nie dzieje. Mówimy o tym dlatego, że przyglądamy się temu, jak żyć w trudnych czasach na podstawie Księgi Daniela i dochodzimy teraz do rozdziału 5. Z każdego rozdziału czerpiemy taką główną myśl, inspirację, żeby odnieść to do własnego życia, jak sobie radzić. Nie ma już króla Nabuchodonozora, któremu przyglądaliśmy się i który był gdzieś w tle tych wydarzeń, które działy się do tej pory. Jest nowy król Baltazar, który wezwał Daniela i powiedział: Powiedziano mi, że posiadasz niezwykłą mądrość i rozum oraz umiesz wyjaśniać tajemnice. Jeśli podasz mi znaczenie tego napisu, szczodrze cię nagrodzę. Oblekę cię w królewską purpurę, włożę ci złoty łańcuch na szyję i będziesz współrządził w moim królestwie. Chodziło o to, że król Baltazar w czasie uczty w pewnym momencie tak mu zaszumiało w głowie i to dosłownie, że powiedział: a teraz zrobimy dopiero imprezę, przynieście to, co zabraliśmy ze świątyni jerozolimskiej, gdzie tam niby ten najwyższy Bóg, to były dobra z jego świątyni i będziemy pić z tych jego kielichów i będziemy jeść na jego talerzach. I w tym momencie na ścianie pojawił się napis, pojawiła się ręka, która coś pisze. On się przestraszył, zawołał Daniela, powiedział to, co przed chwilą powiedział, a Daniel mówi: zatrzymaj swoje dary, królu, a nagrodami obdarz innych i bez nich podam ci sens tych słów. I jak wiesz, Bóg obdarzył króla Nabuchodonozora wielką potęgą, lecz gdy uniósł się pychą, jego władza została mu odebrana i zamieszkał z dzikimi osłami. Musiał się nauczyć, że to Bóg ustanawia władców na ziemi. Lecz ty, choć o tym wiedziałeś, nie uniżyłeś się przed Bogiem. Przeciwnie, tak się rozzuchwaliłeś, że naczynia ze świątyni Bożej rozdałeś swym nałożnicom jako kielichy na wino. Dlatego ta dłoń napisała: policzone, zważone i podzielone. I Daniel wyłożył sens tych słów. Bóg policzył dni twego panowania i postanowił je zakończyć. Zważył cię na wadze i okazałeś się za lekki. Dlatego podzieli on twoje królestwo i odda je Medom i Persom. Król nagrodził Daniela tak, jak obiecał. Jeszcze jednak tej samej nocy Baltazar został zabity, a imperium babilońskie zajęli Medowie i Persowie.
Możesz powiedzieć, jakie tutaj rozczarowanie przeżył Daniel? Daniel nie przeżył żadnego rozczarowania, ponieważ Daniel przez lata służby Bogu nauczył się, żeby polegać jedynie na Bogu. I dlatego, kiedy król mu obiecał niesamowite rzeczy, on powiedział, co mi po nich? Bo on wiedział, w sposób proroczy wiedział, że jeszcze tej nocy się zakończy panowanie tego króla. Ale w pewien sposób możemy też powiedzieć, patrząc na pewne nasze rozczarowania życiowe, okej, po tej stronie życia może się rozczaruję, ale jest ta prawdziwa rzeczywistość. I w porównaniu z tą prawdziwą rzeczywistością, z tym, że człowiek rodzi się, ale nigdy już nie umrze, okazuje się, że to, co mamy po drugiej stronie życia, będzie o wiele wspanialsze, a ta chwila po tej stronie życia jest tylko chwilą. Czy to znaczy, że nie mamy jej cenić? Mamy cenić, bo król Baltazar, który znał tę historię o Nabuchodonozorze, który wiedział o tym, co Bóg uczynił, bo to było głośne u nich, jednak nie liczył się z Bogiem. I to jest najważniejsza lekcja. Po tej stronie życia potrzebujemy nauczyć liczyć się z Bogiem. I czasami ludzie mówią, a ja też bym chciał przeżyć jakieś takie doświadczenia, opowiadasz o jakichś cudach, o czym, że to doświadczyłeś. Chciałbym coś takiego przeżyć. I to jest ciekawe, że w tym fragmencie tutaj Bóg nie powiedział, ponieważ nie przeżyłeś takich doświadczeń jak Nabuchodonozor, to rozumiem. Bóg mówi, wiedziałeś o nich. Bóg będzie nas sądził na podstawie naszego poznania Boga. I ja życzę Ci wielu wspaniałych doświadczeń z Bogiem. Jednak z doświadczenia wiem, że wiele wspaniałych doświadczeń z Bogiem równa się też wiele potwornych, koszmarnych doświadczeń z diabłem. Jednak wiem też, że ten, komu wiele dano, od tego będzie się wiele wymagać. Że niektórzy ludzie, którzy nie przeżyli takich doświadczeń z Bogiem, mają to, że w pewnych rzeczach można powiedzieć, okej, rozumiem tego człowieka. Ale jeżeli ktoś przeżył jakieś naprawdę duże doświadczenia z Bogiem, wymagania są większe. I ten król Baltazar uczy nas jednej rzeczy. Musimy naprawdę liczyć się z Bogiem w naszych wyborach. I nie chodzi mi o to, o takie sądzenie i takie straszenie tutaj, że zobacz, co się z nim stało, gdy. Nie, absolutnie nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, to świetny taki przykład, jak w dawnych wiekach Cesarstwa Rzymskiego na przykład walczono i legioniści mieli takie duże tarcze. Duże tarcze, które na przykład wbijano w ziemię i chowano się za nimi, kiedy armia przeciwnika na przykład uderzała ognistymi kulami z katapult. I dopóki byłeś za tarczą, byłeś chroniony, ale jeżeli wychyliłeś się zza tarczy, groziło ci, że dostaniesz ognistym pociskiem w głowę. I potem Paweł Apostoł używa tego przykładu, że Nasza wiara jest tą tarczą, że jeżeli trzymamy się wiary i mówimy: wierzę Tobie, Boże, chcę być Tobie posłuszny, ufam Tobie, wierzę, że mnie kochasz, wierzę, że o mnie się troszczysz, wierzę, że wyprowadzisz mnie z każdej przeciwności, wierzę, że warto robić to, co mówi Twoje słowo, jesteśmy bezpieczni. Ale kiedy wychylamy się i poddajemy się różnego rodzaju wątpliwościom albo porzucamy tą tarczę wiary, to prędzej czy później uderzy nas ten kamień, który nie Bóg wyrzucił, tylko diabeł, nasz przeciwnik. I dlatego to jest walka duchowa, to jest rzeczywistość, która wcale nie jest zabawą. Ktoś powiedział kiedyś, że niektórzy chrześcijanie myślą tak: zostałem chrześcijaninem i zaproszono mnie na pewien okręt, okręt, który nazywa się Królestwo Boże. Wchodzę na ten okręt, biorę jakieś smarowidła, biorę leżak, kładę się, nasmarowałem się i myślę sobie, ale teraz będzie wspaniale. Poleżę sobie kilka godzin, opalę się na słońcu, później pójdę coś zjeść, później pewnie wieczorem będzie jakieś fajne spotkanie towarzyskie. Ale kiedy leżysz na tym leżaku i przyglądasz się, to mówisz, czemu wszyscy chodzą w jednakowych strojach? Dlaczego tutaj jest tak mało przytulnie, jakieś lufy wystają takie, jakby to były armaty? I nagle orientujesz się, że to nie jest statek wycieczkowy na Hawaje, tylko że to jest okręt wojenny, który wprawdzie płynie na Hawaje, ale jest to okręt wojenny, ponieważ jesteśmy na terytorium wroga. I tak wygląda życie po tej stronie życia. Tam, gdzie dopływamy, to są Hawaje, <laughs> mówiąc obrazowo. Natomiast to, przez co płyniemy, to jest okręt wojenny. Oczywiście to nie jest cały czas wojna. Oczywiście są takie sytuacje, kiedy jest wspaniale, cudownie, kiedy rzeczy idą dobrze. Są takie momenty, kiedy odnosimy zwycięstwa, ale są momenty, kiedy jest krwawa wojna, krwawa jatka, kiedy wokół nas ludzie giną, są ranni, kiedy my jesteśmy ranni. Są też takie chwile i o tych chwilach potrzebujemy pamiętać, bo jeżeli będziemy mieli niewłaściwą koncepcję życia, to się nią rozczarujemy. Rozczarujemy się tym, myśląc, że życie z Bogiem jest tylko cudowne, wspaniałe i niesamowite i nic innego się nie dzieje. To częste doświadczenie, ja nawróciłem się w szkole średniej i to był czas, kiedy w Polsce, przełom lat 80., 90. wielu ludzi się nawracało i wielu też ludzi właśnie w takim moim wieku. Wiesz, kiedy jesteś w szkole średniej, nawet kiedy jesteś później na studiach, to to nie jest jeszcze takie dojrzałe, odpowiedzialne życie, kiedy sam się utrzymujesz, kiedy zakładasz rodzinę. I w tym czasie mieliśmy dużo doświadczeń i nie zawsze niestety mieliśmy dobre nauczanie. Nie mieliśmy takich nauczań, które mówiły nam o tych trudnościach, przeciwnościach, jak na co dzień żyć z Bogiem. I później wielu z nas pozakładało rodziny, poszło do pracy, założyło swoje biznesy i okazało się, Że oprócz tego, że umiemy modlić się za chorych, wyganiać demony i głosić Ewangelię, co są ważnymi umiejętnościami, to potrzebujemy wiedzieć, jak budować relacje, jak wychowywać dzieci, jak zarządzać finansami, jak budować biznes, jak robić pewne rzeczy, których też mówi Słowo Boże, a o którym nie poświęcaliśmy aż tyle czasu, żeby badać Słowo pod tym kątem. Nie słuchaliśmy takich nauczań, nie szukaliśmy takich nauczycieli. I dlatego w życiu możemy rozczarować się Bogiem, kiedy bierzemy tylko jedną rzeczywistość Boga, na przykład tylko nadprzyrodzoną, że Bóg tylko w sposób nadprzyrodzony może coś robić. Ale możemy rozczarować się Bogiem też, jeżeli ograniczymy Boga tylko do takiego wymiaru na zasadzie to, co po ludzku możliwe, to możliwe, przecież cuda nie będą się działy. Możemy rozczarować się Bogiem, jeżeli <clears throat> będziemy ufać tylko sobie i swojej sile. Mam taką zdolność, mam taką umiejętność, poradzę sobie. Nawet jeżeli siła, nawet jeżeli dar, nawet jeżeli umiejętność pochodzą od Boga, to nie poradzisz sobie w pewnych sytuacjach, jeżeli nie będziesz ufał Bogu. Dlaczego? Bo mamy przeciwnika, który jest silniejszy od nas, ale jest niczym w porównaniu z Bogiem. Jednak od nas jest silniejszy i dlatego musimy polegać na Bogu, a nie na sobie. I Duchu Święty, naucz nas tego. Naucz nas mądrego polegania na Bogu. Naucz nas widzenia całego Bożego Słowa. Naucz nas widzenia tego, jak mamy w różnych dziedzinach życia to Boże Słowo stosować. Duchu Święty, zapraszamy Cię do naszego życia. Ty pokieruj, Ty poprowadź, bez Ciebie jesteśmy nikim, ale kiedy Ty przychodzisz, rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Prowadź nas, Duchu Święty, przez całe nasze życie. Amen.